Widzowie, stała się rzecz straszna. Ogólnie nagrywam ten film, dlatego że zepsuło mi się nagranie, bo ogólnie, jak się domyślacie po tytule, jest to film z Bedwarsów. Ale tylko dlatego z Bedwarsów, bo powinien tutaj być odcinek z Małpowic, jak przygotowywaliśmy się na smoka. Zbieraliśmy perły ogólnie. Ale nie ma tego, dlatego że ogólnie zepsuło mi się nagranie. Nie wiem, nie było nic słychać i to było w jakimś, nie wiem, prostokąciku w ogóle. I dlatego teraz muszę ten film nagrać. Jakby co, to e, Kapustek, nie wiem, mu się chyba tam nie zepsuło i on ma to nagrane. Więc e, w opisie dam wam linka do jego filmu. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale ogólnie e, no nie wiem, kiedy to oglądacie, ale ogólnie e, jak on wstawi ten film, to ja od razu wam dam właśnie e, linka do niego. No, taki krótki wstęp, przechodzimy do Bedwarsów. Dobra, widzowie, jesteśmy już na arence. Gramy w Fort... Znaczy, co ja gadam, gramy w Minecrafta. Oczywiście, żeby nie było. Eee, nawet jest tu jakiś Polak, potężny felek. Oczywiście gram teraz na Hypixelu. O kurde. Kress kropka zip, przecież to musi być ten teksturpak zawsze. Kress kropka zip, najlepszy teksturpak świata. Jak ja w ogóle mogę bez teksturpaka grać? No nie wiem, na Bedwarsach. Dobra, weźmy sobie miecz, kupmy. Troszkę tego. Sobie tu odłożę. Jestem biały w ogóle. Nice. Dobra, budujemy się na diaksy. Ojej, speed... Nie. A różowy się tam buduje chyba. To jest różowy? Jakiś... Nie wiem. Nie wiem, kto to jest. Nie znam graczy. Dobra. Pach, pach. Nie no, leci, leci speed, speed bridge'em.
Mamy trzy diamenty i jakiś prezent. Odpakujmy sobie go. Nie wiem, jak się tego odpakuje. Co się z tym prezentem robi? A, shopkeeper. To jest jakieś... Dobra. Mm-mm. To... O! Ojej, lag jakiś był. Dobra, lecimy do... A, różowego nie ma. To pójdźmy do jego bazy. Tak. Albo w sumie w diamenty można by było się wyposażyć. Wyposażyć. Co on zrobi, nie? Serio, nie wiem. Sorry widzowie, jeśli słyszycie szumy w tle. Przepraszam. Nie wiem, co dostałem. Nice. O ja nie mogę. Jak ja mogłem tak spaść? Co ja zrobiłem? Masakra. Serio, masakra. Idzie do mnie złoty, idzie do mnie. Dobra, to. To. Zabiłem, zabiłem, dobra, zabiłem go. Co jest grane w ogóle? Co tu się stało? On mi nie zniszczył łóżka. Uuu, dobrze, że kupiłem tego firebola na czas. Faktycznie jednak dobrze, że kupiłem tego firebola. Ej! Mój miecz! O, dobra, mam go, mam go. No, hello. Ja poproszę mój normalny miecz. A nie. Dobra, lecimy do szarego. Szary widzę, że w bazie. Dobra, o, weźmy sobie diamenty. No bo, dobra, zostawię sobie tutaj. No on i tak tam wziął. Idzie, idzie do mnie, idzie do mnie. O nie. Tu sobie e, miecz, dobra.
Dobra, zabiłem go. Jakieś lagi mam, nie wiem czemu. O, to tak nie miało wyglądać. Zniszczyłem mu beda. Co on sobie kupił? Ale noob. Przepraszam. Dobra, kupujemy sobie to. O nie, no co ja robię? Czułość mi się coś... Czekaj. Czekajcie, widzowie. Co jest? Nie, czekaj. Co jest? O, e, tak. Nie, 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 tak, nie, tak, nie, tak, dobra, tak. Okej. Czy jest aqua? Jest. Można by było do niego pójść. Ale nie. Nie pójdę na razie. Na razie nie idę. No w sumie teraz. Pytanie, czy tutaj yy, fireball tutaj, z tego co wiem, nie wybijają aż tak bardzo jak w Coxcrafcie. Ej, nie. Tak. Dobra. No. Ja nie mogę. Chłop mi walnął fireballa. Masakra. Dobra, kupujemy to. Cyk, cyk. Znowu kupuję dwa fireballe.
To bierę. Pyk, pyk, pyk. No. Nie. Nie, on mu ciągle te fireballe mi wali, no. Znowu umarłem. Dobra, tym razem już nie kupię sobie kolejnego fireballa. Aha, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Idzie do mnie, idzie, idzie, idzie. Dobra, dobra, rozwaliłem go. Oj, on ma obudowane łóżko. Nie mam T N T. Teraz będę musiał kupić T N T. Nie wiem, on chyba nie będzie teraz szedł do mnie. W sumie to mu się nawet nie opłaca teraz iść do mnie. Dobra, kupujemy to, to. Na wszelki wypadek kupię miecz. Nie opłaca mu się iść do mnie w sumie teraz. Ja potrzebuję na miecz. Dobra, wezmę ten miecz. Lecę. Ty, on ma... On już idzie do mnie. Co on robi? Och, dobra, ja idę, żeby miecz sobie kupić, bo miecz jest bardzo ważny.
Dobra, ale on mi w sumie też trochę strefę założył. O, dobra. To bierzemy. Dobra, kupiłem sobie drewno. W sumie to przypadkowo. Ale to nic. <laughs> Obuduję sobie. Wiktor, ej, wygraliśmy! Good game. Plus pięć karma. Nice. Wygraliśmy, co jest? Fajnie. Nice, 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 nice. Dobra, widzowie, ja ten odcinek kończę. E, tak, wiem. <laughs> Kończę dokładnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taki nudny odcinek, ale i ciekawy. Nie wiem. E, w sumie to krótki nawet. Eee, no, do zobaczenia w następnych filmach. Pa.